Dobrze, jeszcze zrobimy sobie zadanie dwunaste, strona dwieście dwadzieścia dwa. Treść macie w zbiorze zadań. Mamy funkcję o takim wzorze. Teraz przesunięto ją o trzy jednostki w lewo wzdłuż osi x-ów. Z przekształceń funkcji wiemy, że pamiętamy, że jeżeli wykres przesuwaliśmy w prawą stronę, to wówczas od x odejmowaliśmy, powiedzmy o, nie wiem, o jedną kratkę w prawo, wówczas od x odejmowaliśmy jeden, tak? Gdyby było przesunięcie o dwie kratki w prawo, o dwie jednostki, wówczas byłoby trzeba od x odjąć dwa. Co jeszcze? Jeżeli od x, x, jeżeli do x dodamy ileś plus dwa, to wówczas w lewo wykres się przesunie o dwie jednostki. Czyli to jest przeciwnie do intuicji, tak? Jak się w lewo przesuwa, to do x się dodaje. Jeżeli się wykres w prawo przesuwa, to od x się odejmuje. Przy, z przypomnieniem takich jeszcze kolejnych możliwości, jeżeli na przykład wykres chcielibyśmy przesunąć w górę, jeżeli wykres chcielibyśmy przesunąć w górę, to wówczas do całej funkcji się dodaje taką liczbę, taką liczbę, o ile jednostek została ta funkcja przesunięta. Jeżeli wykres cały by miał jechać w dół, to wówczas od całego naszego wzoru funkcji odejmuje się ogólnie, tak, jakąś tam liczbę, o którą ten wykres yy, ma zostać przesunięty, tak, o ile jednostek ma być przesunięty. Więc w tym przypadku, jeżeli wykres jest przesunięty w lewo wzdłuż osi x-ów, to obowiązuje nas ta możliwość. Przesuwamy w lewo, więc do x, do samego x tylko dodajemy, to będzie jakaś nowa funkcja g, <clears throat> Do samego x dodajemy, tak, x jest na dole, więc tylko tutaj dodajemy liczbę jednostek, o które ten wykres ma zostać przesunięty. Ma być przesunięty o trzy jednostki, więc odpowiedź C. Hmm. To jeszcze przy okazji można powiedzieć, tak, jeżeli wykres miałby na przykład być przesunięty do góry o trzy jednostki, no to wtedy, tak, do góry, gdybyśmy chcieli go przesunąć, tak przy okazji przypomnienie z pozostałych możliwości, jeśli chcielibyśmy go do góry przesunąć o to, no to wtedy może F jeden, o, czy to, żeby dać znać, że to jest inna funkcja, tak, przesunięta funkcja inaczej położona w układzie współrzędnych już będzie inną funkcją, więc nie mogę użyć tej samej literki, dlatego F jeden. Mm. Przesuwamy w górę, więc do całości, tak, do całości, do całego wzoru dodajemy, no zależy o ile przesuwamy. <laughs> Jeżeli na przykład o trzy jednostki w górę chcemy przesunąć, do całości dodajemy trzy. Jeżeli w dół wykres chcielibyśmy przesunąć, to jakieś tam F dwa, tak w dół, gdybyśmy chcieli przesunąć, no nie wiem, powiedzmy o <clears throat> pięć jednostek, to wówczas do całego wzoru, od całego wzoru odejmujemy pięć. No i w lewą stronę przesuwamy, a gdybyśmy w prawą chcieli przesunąć, tak? No to, to do x w prawą stronę od x odejmujemy, tak? Wtedy będzie dwa x minus, no i powiedzmy yy, w prawo wektor przesunięcia, bo to tu jeszcze współrzędne wektora przesunięcia możemy napisać, tak, że w prawo o wektor powiedzmy dwa, zero. Tak, dwa, zero. To dwie jednostki przesuwamy. No i tyle. Czyli samo rozwiązanie tego zadania jest krótkie, natomiast mogą się oczywiście w zadaniach pojawiać inne możliwości, wówczas trzeba to w ten sposób rozwiązywać.